Co to jest? Spokojnie, proszę pana.
Weź się do tego przejścia, co to jest? No?
Przejścia nie ma i nie będzie. I nie Do widzenia, nie, do widzenia, nie mam zamiaru dyskutować.
Zaraz nie będzie,
Ten se kolor, kurczę, kamizelki zmieni.
Właśnie. <laughs>
Krzysiu, to gościu ma może trochę racji, co? Bo to przecież to bez sensu jest.
Nie, człowiek, to w ogóle nic nie da.
Panowie, ja wziąłem sprawy w swoje ręce. Jak będzie trzeba, to się tutaj położymy i po nas nie przejdą. No pasaran! No pasaran!
Co?
Panie, panie, no.
Teraz jest decyzja. Albo jesteście ze mną, albo przeciwko mnie.
Ojej.
Dzień dobry, pani Irena.
Dzień dobry, jak to przejść?
Tak. Tak, tutaj jest. Ja pomogę. Proszę. Tutaj nogę trzeba.
Dziękuję bardzo.
O.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dobrego dnia.
To przepuścili panią, tak?
Co ty robisz?
Co ci ona zrobiła, człowieku? Gdyby ci dwudziestka cię przypadkiem pocałowała, to jeszcze byś się chwalił.
Że się nie zdziwi.
No, żeby się nie zdziwił, co? Bo pani Irena już nie ma prawa do porywów serca?
Ma prawo, ale niech się nie porywa jej serce na mnie.
No, tak, a widzisz, a mi na przykład by to pochlebiało. Znaczy, w sensie porywy takie. Znaczy, nie wiem, żeby...
Z tymi włosami to się na ciebie nie wiem, kto porwie.
Ale ty porywy, ty na ciebie to się nawet nie widzisz, nie porwie nawet pies z nogą, ty.
Ja wiesz na ciebie co?
Koker spanielu, ty.
Bardzo przepraszam, że przerywam panom szalenie interesującą rozmowę, ale nasi robotnicy skarżą się, że panowie utrudniają im wykonywanie obowiązków. Mogę wiedzieć, co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Nieposłuszeństwo obywatelskie kontra prawo silniejszego. To się dzieje.
Panie Małecki, pan to się chyba prosi o poważne kłopoty.
Panie Małecki, proszę, proszę, czyli znamy się, bo jakoś sobie nie przypominam momentu zapoznania. Widzę, że